Lecę na nim. Jak widać, nie mam hamulca, e, bo się klocki skończyły, a już nie opłaca mi się nowych kupować, bo drugi idzie. Tu jest 2 metry 10 przelotu 2 metry 10 przelotu I dalej mi nie starcza lądowania Średnio mi się lata Nie wiem, co tu trzeba zrobić, żeby lepiej było. Może jakiś step up? Niżej jeszcze wybicie? Chyba pękniętym szpałem mówisz. W chuj pękniętym? Pokaż go. Na to najbardziej. Muszę inny. Muszę sobie łapaty kupić Lecisz. specjalnie dla siebie. Dobra. Poczekaj! Jeszcze? Bardzo, że tak długo. <noise> Ojo Nie wierzę kto jedzie O kurwa O I ja Marcinek No way No way Marcinek o, wow. Siema No wej

Eee, może się nie rozwalę na pierwszej bandzie. Może nie. Ło. Jeszcze jest rano, trochę sztywny jestem. To do ogarnięcia.

I jak będzie to nie będę jedyny brak, jeździł. The moments when I was taught as a joke. Now they're giving me handshakes, saying it was a joke. But I ain't joking around, I'm trying to give you all hope. You can do it if you wanna man, you drive it. Break class, breakless, breakless

Boo! O, z tym się szczęści Proszę Ale boxer Co bo... mamy? Co? Weź Ej, to kurwa ja jedziemy! Jedyka... W tej kawie kurwa prawie wyjebałem Fakt, znowu Ty poczekaj, muszę się przejechać na tym bokserze. Do dupy Ole O Jezu O ciężkie Ale wielkie to jest Ja no, okay. Ile to na skoku? Iwa, Jej, Czarną, to... A wygląda jak więcej? Co? Co? Wygląda jak czysta. Nie. Jezu. Ej, <śpisa> wow. Ej, to jest skręca. Ej, <śpisa> <chciałem> to jest skręca. <śpisa> I don't think I can be satisfied. Twenty fifteen thought I had it all. Watch it on slow down just overnight. Never forget about the younger life. Wrong decisions led to sacrifice. A blessing in disguise got me working over time. Now on my top like the I'm ripping on

Znów się rozjebała opona, A ja, ja. A to opona się rozwaliła, czy... Co to jest, kłopoto? Kurwa, znowu ci jeb... Co? Za dużo <słuch> Za mało Za mało? To jest? jest, znaczy Musisz się toczyć jakoś, nie? Jest miejsce u nich ale chuj beats and they smelling defeat when they come for me. Everyone looking around and they wondering how did these blessings are to me. Started recording if barrels and I'll return oh, no. my name to a company. They copying all of my moves, they think I'ma lose. I think it's a compliment. Oh yeah. No. They making up lives, they jealous inside, but work is what got me in. There's no time to waste, I'm busy like 24 hours a day. Responding to The pressure been building, I'm ready to fill in my destiny Everything's set for me, no one wants me to be praying for my enemies Cause I've been growing, I've never been when I live in a moment, I've been in control And I'm ready for more And I'm taking it all and I'm never going to